Cześć, witam was w mojej, no takim filmiku, gdzie będę was prosił o pomoc. No bo jak widać, chcę sobie pograć na jakimś serwerze w Minecraft, ale nie mogę. Teraz wam powiem, jaki jest powód. No to yy, mam tutaj taki serwer, na którym bym chciał grać z hostem. O, tutaj Chaotic taki. Jak na niego klikam, klikam dołącz. Logowanie i utracono połączenie, koniec transmisji. Teraz wam trochę pokażę, jak to po angielsku, bo może kiedyś mieliście ten błąd i jeszcze nie było wersji polskiej. Tylko muszę y, znaleźć angielską. O, tutaj znalazłem. Dobra, teraz wam pokażę, jak to wygląda y, w angielskiej wersji. No to klikam, żeby wejść, a tutaj connection lost, end of stream. A tam było koniec transmisji, utracono połączenie czy na odwrót. To jest właśnie dziwne. Kiedyś grałem, a teraz jakoś nie mogę. Bardzo was proszę o pomoc. Więc jeszcze raz spróbujemy. Eee, o. I nie działa. No to yy, do zobaczenia. Myślę, że ktoś mi pomoże w tym. No to goodbye.